Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Kolejny piękny dzień. Jadę do pracy. Spróbuję parę rzeczy Wam powiedzieć, o czym myślałam ostatnio. Może Was coś zainteresuje, może też o tym myślicie, zastanawiacie się nad tym, jak się sprawy w tym temacie mają. Oczywiście według mnie każdy może mieć inne zdanie. Są tematy biblijne, w których nie można mieć innego zdania. Są fundamentalne, są podstawą naszej wiary. Ale są też takie, w których możemy się różnić. W tym akurat uważam, że nie powinniśmy się <laughs> różnić, ale każdy sam odpowiada przed Bogiem za swoje życie. Chciałam przypomnieć Wam taką historię z Księgi Daniela o trzech młodzieńcach, którzy byli w takiej sytuacji, że czcili i wyznawali prawdziwego Boga, jednak król państwa, w którym żyli, ogłosił, że jeden z bożków jest Bogiem i zarządził jakby, że wszyscy mają w niego wierzyć. I zażądał, aby wszyscy ludzie na dźwięk trąby przyszli i oddali pokłon posągowi tego Boga, którego on uznał za Boga dla wszystkich. I oni we trzech, stojąc w tłumie ludzi, nie uklęknęli, nie oddali pokłonu. Oczywiście za to groziła śmierć. I coś wam powiem. Mogli przykucnąć, udawać, że wiążą rzemyk u sandałów. Mogli udawać, że coś im wypadło. Mogli coś wykombinować, żeby nie uklęknąć przed tym bożkiem, a równocześnie uniknąć śmierci. Kiedy by się schylili, na przykład, żeby zawiązać te buty, nikt by tego nie zobaczył, że oni nie wiecie, że oni stoją, czyli że nie oddali pokłonu. Ale oni tego nie zrobili. Oni przyjęli konsekwencje swojej decyzji. Nie kombinowali, Nie kłamali, nie oszukiwali, ale konsekwentnie idąc za swoją wiarą, chcieli ponieść z tego powodu karę. Wiedzieli, co im grozi. I rzeczywiście tak było. Król się o tym dowiedział, że oni nie uklękli przed jego Bogiem i kazał ich wrzucić do pieca ognistego, tak nagrzanego, że ludzie, którzy wrzucali ich do tego pieca, spłonęli. A oni nie spłonęli. Oni nie spłonęli. Pan posłał anioła, który razem z nimi był w tym piecu. I zastanawiałam się tak nad tą historią, ponieważ często słyszę w dzisiejszych czasach, żeby przechytrzyć to prawo, które teraz mamy. Prawo, które każe nam nosić maseczki, prawo, które nie pozwala nam się spotykać. I powiem wam wspaniale, jeżeli chrześcijanie są przedsiębiorczy i kreatywni. To jest wspaniałe. Ale osobiście nigdy nie przyłożę ręki do tego, żeby kłamstwo nazywać mądrością Bożą i żeby zasłaniając się kłamstwem spotykać się po to, żeby wielbić Boga. Dla mnie osobiście, przepraszam was, jest to obrzydliwe. Jest to naprawdę obrzydliwe. To właśnie takie przyklękanie po to, żeby zawiązać sandała, żeby nikt nie widział, że stoję, a równocześnie chcę uniknąć jakby konsekwencji, chcę uniknąć kary, chcę uniknąć śmierci, która mi za to grozi. Nam nie grozi jeszcze śmierć, nam jeszcze śmierć nie grozi, a już do takich sposobów, co niektórzy się uciekają. I wybaczcie, ale któryś raz z kolei już słyszę takie pomysły i postanowiłam w końcu powiedzieć, jak ja to widzę. I wiem, że są bracia i siostry, którzy też tak to widzą. Dla mnie po prostu jest to coś, nawet nie powiem niefajnego, coś, co wiecie, dla mnie jest to obrzydliwe, jest to antyświadectwo. Bo jeżeli nasze prawo, które w tej chwili mamy, nie zabrania nam czczenia Boga naszego, nie przekracza tej granicy, gdzie musimy wybierać między prawem Bożym a prawem ludzkim, Nikt nas jeszcze, wiecie, nie wtrąca do więzień. Jeszcze, bo tak, mówię jeszcze i ktoś powie, to czekaj, aż cię wtrącą. Będę czekać. Będę czekać, bo takie jest prawo Boże. I Bóg tego ode mnie wymaga, abym czekała na Niego. Bóg tego wymaga. I już w czasach Jezusa próbowano połączyć politykę, próbowano połączyć pewne rzeczy z Chrystusem. Jezus mówił jasno, tak, tak, nie, nie. Co cesarskie cesarzowi, co Boże Bogu. I można naprawdę wymyśleć inne sposoby na to, żeby się spotykać, żeby wielbić Boga, nie musowo uciekać się do kłamstwa i kombinatorstwa, które my Polacy mamy niestety we krwi. Niestety mamy we krwi. Inna sytuacja z Nowego Testamentu. Pamiętacie, kiedy wszyscy sprzedawali, Dzieje apostolskie, wszyscy sprzedawali majątki, przynosili apostołom pieniądze i pewne małżeństwo oszukało. Oszukało apostołów, sprzedali majątek i przynieśli część tylko pieniędzy do ich stóp. Nie musieli przynosić wcale. Nie musieli wcale przynosić, nie musieli tego robić. A oni przynieśli, a nawet gdyby chcieli część sobie zostawić, wystarczyło, że o tym by powiedzieli. Ale uciekli się do kłamstwa. Do kłamstwa. Nam się wydaje czasami, że a co tam zakombinuję, takie drobna rzecz. Wiecie, jedna siostra mi opowiedziała ostatnio fajną historię z życia jej syna, młodego chłopca, który dopiero wchodzi w świat Kościoła, życia z Bogiem. Dopiero się uczy tych rzeczy. I tak samo, wiecie, uczy się równocześnie, uczy się tego życia w świecie, bo ma kolegów, chodzi do szkoły i poszedł do szkoły i zakombinował w ten sposób, że okłamał nauczycielkę, ale przez to miał więcej czasu podczas przerwy, mógł swobodnie zjeść lunch i tak dalej. I on był z tego powodu zadowolony, że spokojnie sobie zjadł ciepłe jedzonko w szkole. I jego mama wysłuchała go, spytała, czy było smaczne, spokojnie, po czym mówi, a teraz idź, kochanie, i przeproś Boga, bo skłamałeś. Wzrusza mnie to, wiecie? Wzrusza mnie to w takim sensie, że Matka zareagowała bardzo, bardzo fajnie, wysłuchała go spokojnie, on się tym cieszył, po czym powiedziała jasno i wyraźnie: a teraz idź, kochanie, i przeproś Boga, bo skłamałeś, dopuściłeś się, dziecko, kłamstwa. I on zrobił wielkie oczy, przestraszył się w sensie takim, że do niego to dotarło. Do niego to dotarło. Koledzy tak robią, kombinują, wiecie, normalne, jak to dzieci, i się cieszą z tego. I w tym środowisku, w takim świecie wyrastamy i później przenosimy to na płaszczyznę Kościoła. Kombinatorstwo. Wiecie, ja pamiętam, jak kiedyś jeden z braci zrobił u siebie w pracy kielich do wieczerzy pańskiej. Zrobił go z materiałów, które nie należały do niego. Zrobił go podczas godzin pracy, gdzie powinien robić co innego. I wydaje się, zrobił coś dobrego. Miał dobre intencje. Miał dobre intencje. Chciał zrobić coś dobrego dla swojego kościoła, dla zboru, wytoczyć piękny kielich metalowy, taki, wiecie, do wieczerzy. Wyobrażacie sobie to, żeby podczas wieczerzy pańskiej używać kielicha, który był zrobiony, wiecie, no i w godzinach pracy, w których co innego powinno być robione, i z materiałów, które nie należały do tego człowieka. Ja wiem, że często robimy takie rzeczy nieświadomie, ale jeżeli ktoś świadomy jest tego i z przymrużeniem oka mówi o tym, że a wiecie, musimy być mądrzy, to nie jest mądrość. To nie jest mądrość. To jest kombinatorstwo, to jest kłamstwo, to jest oszukiwanie samego siebie. To nie jest mądrość, bo grzech jest grzechem. Nigdy, nigdy się nie zmieni, nigdy grzech nie przejdzie jakiejś transformacji, że nagle będzie narzędziem do tego, żeby budować kościół, narzędziem do tego, żeby oddawać Bogu chwałę. Wiecie, dlaczego Bóg pomógł tym młodym chłopcom z Księgi Daniela? Dlaczego się do nich przyznał? Bo byli posłuszni Bożemu prawu. Byli posłuszni Bożemu prawu i zaufali Bogu, mimo tego, że wiedzieli, że grozi im śmierć. To oni zaufali Bogu i Bóg nagrodził ich posłuszeństwo, bo błogosławieństwo Boże zawsze przychodzi poprzez posłuszeństwo. Zawsze.
Moglibyście, pomyślcie, czy bylibyście w stanie być w jakimś miejscu, w jakiejś grupie, uwielbiać Boga, podnosić ręce, śpiewać, modlić się, równocześnie wiedząc, że jak przyjdzie policja, to powiecie, że jesteście tu jako klub, nie wiem, gra w piłkę nożną czy coś w tym stylu. I żeby być sprytnym, położycie obok dwie piłki do gry, do piłki nożnej. Pomyślcie, jeżeli możecie coś takiego robić i sumienie wam na to pozwala i Duch Święty wam nie podpowiada, że coś tu jest nie tak, no to trudno, to wasza sprawa. Ja jednak potrzebuję wypowiedzieć się w tym temacie. Tak samo w temacie maseczek i kombinowania. Dla mnie to nie jest żaden kaganiec, dla mnie to nie jest żaden, tak jak niektórzy mówią, żadna tresura. Ja się nie daję nikomu tresować. Prowadzi mnie Duch Święty i jak już to wychowuje mnie Duch Święty w pokorze. Staram się żyć w cichości, robić to, do czego powołuje mnie Bóg, bez względu na okoliczności. Bez względu na okoliczności. Bo moi bracia, moje siostry lata temu umierali, oddając Bogu życie w gorszych warunkach. W gorszych warunkach. Na razie jeszcze nikt nas nie prześladuje, nikt nas nie bije, nikt nas nie więzi, więc w miarę możliwości, bez kombinowania, spotykajmy się, uwielbiajmy Boga, oddajmy Mu cześć, cieszmy się, że możemy jeszcze to robić. Powiem wam, poszłam w niedzielę do siebie na nabożeństwo pierwszy raz od długiego czasu i przez pierwsze 15 minut serce mi pękało, jak patrzyłam właśnie na tych ludzi w maseczkach. Sama byłam w masce. A później przyszła do mnie taka myśl od Pana, bo pomyślałam, nie, nie będę chodzić na takie nabożeństwa, to nie jest to. Zbuntowałam się, zbuntowałam się. I przyszła mi taka myśl, że nie jesteś tu dla siebie. Nie jesteś tu dla siebie. Kościół Boży to jest miejsce, gdzie spotykamy się po to, żeby się razem budować, zachęcać. Popatrzyłam po tych wszystkich starszych osobach, u mnie jest dużo takich, które siedzą w ławkach, które mimo tych maseczek podnoszą ręce do góry, wielbią Boga, oddają Mu cześć i cieszą się, że po tylu miesiącach mogli wyjść, spotkać się z braćmi i siostrami. I pomyślałam, Kaśka, czym chcesz, kim chcesz być dla nich? Pocieszeniem, zachętą? Czy chcesz ich dobić po prostu tym, że wyjdziesz stąd i powiesz, że nigdy tu nie będziesz wracać w maseczce?
O to chodzi. Chrześcijanie zawsze, w każdych sytuacjach mają pamiętać o prawie, które daje nam Bóg, o słowie Jego. Nie dostosowywać się w sensie kombinowania i wiecie, i uciekania się do kłamstwa. Tego Bóg na pewno nie pochwala. Nie wiem, co by było w sytuacji, bo ktoś mnie kiedyś zapytał, a co by było w sytuacji, gdyby, nie wiem, gdybyś kogoś ukrywała i przyszli i by chcieli go zabić, tak jak podczas wojny Żydów. Nie wiem, co by było. Nie wiem, ale wierzę, że Duch Święty wtedy dałby mi mądrość, poprowadziłby mnie w tym. Na dzień dzisiejszy jestem pewna, że wolałabym oddać swoje życie za nich, za każdą osobę. Ale jakby było? Wiemy o sobie tylko tyle, ile zostaliśmy sprawdzeni w danej sytuacji. Także tyle na dzisiaj, moi kochani. Idę do pracy. Niech was Pan wspiera. Niech wam daje mądrość. Słuchajcie Ducha Świętego. On każdemu chętnie udziela mądrości, która pochodzi z nieba. Każdemu chętnie. Trzymajcie się, pa.